No to co, Ksawery?
No idziemy, nie? Do tej sali.
No dobra.
Musimy to sprawdzić. Jezu, jeszcze jak pada.
No.
Zwolnimy. Zmęczyłem się, biegłem tutaj. Zapomniałem rower wziąć.
No.
Dziękuję. Dżentelmeni wchodzą pierwsi, tak? Dziękuję.
Nie ma za co.
Dziękuję ci bardzo.
Dobra, to schodzimy.
Cicho, pan Wiesiu nas nie żeby nas pan Wiesiu nie przyłapał.
Spoko.
Na nielegalnym zgromadzeniu. Dwie osoby. To jest ten, zgadłem. Wbijamy. Wszystko się zatrzęsło. Ciemno oczywiście.
A tutaj jest światło.
No jest.
Czyli to jest tu?
No niby tak, ale nie.
No dawaj, otwieraj.
<laughs> Nie ten kabel, klucz. Co jest z tymi kablami mam? Coś tu jest? Ty, wszystko wynieśli. To czekaj, to je wyciągniemy.
Dobra, to ja głośnik wyciągnę.
Okej. Ale nie, to nie jest głośnik.
Wzmacniacz.
Powiedziałeś głośnik, ale to nie jest głośnik.
Wzmacniacz. Wzmacniacz.
Głośnik wystarczy nam jeden chyba, ale nie wiem, czy dwa. Ciekawe, czy wszystko działa. Nie wiem, sprawdzamy?
No.
Czy nie sprawdzamy?
No dobra.
Teraz to tu trzeba podłączyć. I włączyć. Play. Czy to gra? A, tu trzeba podgłośnić. <laughs> Ja się boję tu podgłośnić cokolwiek. I nie gra. Aha, nie, ten?
Bo nie podgłośniłeś na telefonie.
Ty, nie gra. Chyba kabel jest uszkodzony ten, wiesz? Mi się wydaje.
No. Chyba to.
<laughs> To się okaże, że to nie jest ten. To nie jest ten chyba. Czekaj, czy to jest ten?
To jest ten.
Najlepsze jest to, że one są tak długie, a i tak czasem w ogóle nie starczają, nie? Mam nadzieję, że ruszy tym razem. Telefon mi nie wybuchnie. Teraz znowu trzeba muzykę włączyć. Od nowa. Czekaj, teraz trzeba... Nie, nie ten najpierw. O nie, ja się boję zawsze to podgłośnić tak. Gra. Gra!
Cześć, masz cynę?
No mam.
A pożyczysz?
Tak.
A przyjdziesz? Masz chwilę?
Tak, przyjdę.
Raz czy lasem szybciej jest, bliżej.
Dobra. To lasem.
No. Pierwszy jadę, haha, nie no, nie ważne. Zacznijmy od rzeczy ważnych.
Dobra, kolejne pudełko. Pudełko w pudełku.
Też chyba mam pudełko w tym pudełku.
<laughs> Kolejne pudełko w pudełku.
Ty! Próbuję to pokazać ci coś, Filip.
No tak.
<laughs> Mózgu. Co to jest?
Próbowałem.
Okej.
Płytkę.
Płytka. Ile części?
Lepiej gryź.
Kondensatory są nawet.
Typa bateria.
Ty, bateria, no faktycznie. Ciekawe.
Ej, dawaj. Daj, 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 daj.
Ty, czekaj. Jak to się podłącza?
O Jezu, to wszystkie będzie trzeba przylutować.
Pewnie, że tak.
To nam nie wystarczy chyba.
Wystarczy. No tutaj masz wejście. I z jednej strony wchodzi, przechodzi przez te filtry i wychodzi na wysokotonowy, średniotonowy głośnik i niskotonowy, nie?
Mhm.
No, że jak masz taką kolumnę, kilka głośników, nie? No to nie będą wszystkie grać pełnego zakresu, bo nie będą ładnie grać, nie?
No.
Tylko jedne grają od tylu do tylu herców na przykład, nie? Na drugie od tylu do tylu, no właśnie po to takie coś jest. O nie. Piny się złączyły. Nóż. Potrzebny jest tak zwany wzmacniacz, który jakby wzmocni ten dźwięk, że będzie mocniejszy głośnik może dzięki temu grać. Oj, super, rozwaliłem sobie.
No i bez tej części, no to jest jedna z najważniejszych części w głośnikach. W zwykłych głośnikach jest to najważniejsza rzecz, ale w bezprzewodowych no jedna z ważniejszych. Bo w głośnikach bezprzewodowych też ważny jest moduł bezprzewodowy. Zazwyczaj. No zazwyczaj używa się głośników bezprzewodowych, nie? No, głośników tych bezprzewodowych, no, modułów bezprzewodowych, no, tak zwanych Bluetooth. Ła, poparzyłem się.
Ale udało ci się.
Jej! A teraz to trzeba.
<laughs>
O! Pięknie.
Nareszcie coś ci się udaje. A co Daria będzie robiła z tym głośnikiem?
Nie wiem, pewnie. No pewnie no, będzie mogła sobie podłączyć jakby ten głośnik sobie do telefonu, będzie mogła sobie albo muzykę włączyć, albo jak pójdzie na zbiórkę harcerską i ze wszystkimi muzyki może sobie słuchać. No, no dużo zastosowań ma.
To gdyby Darii nie odpowiadał ten głośnik, to co, to byś dla niej zmodernizował go?
No. Nie wiem, no mógłbym. Oczywiście do upodobań. No chyba że miałby być wodoodporny, to bym tego nie zrobił, bo takich rzeczy jeszcze nie umiem.
A co z Zuzią Ksawery?
Nie wiem. Zerwałem. Nie w moim typie. Taka trochę.
Widać było.
Serio?
Tak.
Jak ona mnie nie lubi za bardzo, to... Jezu, czemu to się tak nagrzeło? Jak to się nagrzało? Coś tu. No co za badziew.
<laughs> Co za badziew.
No.
Z dziewczyn czy z tego?
No z tego! Ale niektóre dziewczyny wcale nie są takie. No i super, muszę od nowa wszystko. No. Bo na tyle widzę z tego lutowania. A co do dziewczyn, no nie wiem, no niektóre są ładne, niektóre są fajne, miłe, niektóre niestety wręcz przeciwnie, są wredne, chamskie, samolubne. Ale niektóre potrafią być miłe i przyjazne. Ale niestety tylko niektóre.
Zawsze będą takie, które będą niemiłe.
Dlaczego lepsze?
Niemiłe. Nie lepsze.
To mów, że lepsze, miłe. Powiedziałeś nie lepsze. Znaczy się nie miłe, że lepsze.
No, nie zawsze będą lepsze.
Miłe zawsze będą lepsze. No tak. Takie, które martwią się o kogoś niż o siebie, tylko innego niż o siebie. No jak te prawa fizyki działają?
A i tutaj mam już zasilanie. Jakby mam zrobiony moduł do ładowania. Tutaj po prostu się będzie no w taki prosty sposób, jak to będzie w obudowie, nie? Po prostu wsadzisz to i się będzie ładować, nie?
No tak.
I to będzie automatyczny proces, nie? Dobra, teraz trzeba najlepiej najpierw, nie wiem, może najpierw baterię.
Chyba, właśnie, najlepiej by było baterię, chciałem powiedzieć.
Oby, no będę musiał to zaizolować. Nie wiem, Filip, może będziesz miał, nie wiem, klej na gorąco czy coś? Czy nie masz?
Na razie nie mam.
Okej. No to spytam, nie wiem, może ktoś w klasie ma inny. Może Basi spytam. Nie, w ogóle pewnie nie będzie wiedziała, o co chodzi, ale... Oby się nie skapnęła, nie? Że to będzie dla niej. Skąd te kabel, tyle drutu tu jest? Kurde, ciemno jest, nie widzę tego dokładnie. O, wszystko widzę. Na pewno wiem. Oby starczyło. Oby starczyło cyn, nie?
Zaraz ci porazi prąd.
Aha! <laughs> Poraziła mnie temperatura mnie. Jezu, czemu to jest takie gorące?
A skupienie.
Skupienie level master. Ale urwa to.
Już to zepsuł dwie strony.
No lutuj się. O, naprawiłem. Trzeba to podłączyć. Zrobię kąt prądnie.
Prąd kopnie.
Kąt prądnie. Włącz. Teraz czy działa? Nie.
Nie działa.
Super, kocham to. Aha, miałem ściszone. Czekaj. Czekaj chwilę. Coś strzeliło, o nie. Kondensator moje kochane. Czekaj chwilę, czekaj chwilę, bo coś harczy. Jezu, jak to wali. Czekaj.